Maneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie najtrudniejszym deckiem w Clash Royale. I powszechnie uważanym za najlepszy, czyli oczywiście Świnki 2.9. Zapraszam. W ogóle pod moim ostatnim filmem odbiór był pozytywny i nawet napisał gramy świnkami 2.9 na świnki 2.9, co jest? Odbiór był pozytywny, nawet napisał na mój temat jakiś youtuber, co znaczy napisał do mojego filmu komentarz youtuber, który jest ode mnie 4 razy większy, więc dziękuję serdecznie. Czyli jednak ktoś mnie widzi na tym YouTubie. Ja wiem, jak ten chłop gra, ale zdecydowanie. Czyli to jednak nie są świnki 2.9. Dorzucaj Spirita. Może coś z tego będzie. Nie wiem, co to za nieudaczne świnki 2.9. Taki nie walił to było. No taki log to był, po prostu jestem fanem tego loga. No skąd on ma? Okej. Kanon. Moim zdaniem świnki są tak trudne, bo one nie wybaczają błędu. To teraz ja se walnę świnię. Nie ma kanona w rotacji. To ciekawe. <clears throat> Zadaliśmy mu 700 damage'a. Nie wiem, co on chciał zrobić tą dostawą, ale coś mu nie wyszło ewidentnie. Lepiej zarządzam zdecydowanie tą rotacją kart. No okej. Ciekawe. Mam już kanona na cyklu. Ty, jak to się stało?
Dobra, rozdzielam świnię. Mam świnię ponownie. No teraz to ja zrąbałem. Bo jeden prosiak uderzył. Dobra, spredyktowałem tego kanona przepięknie, przepięknie. I dobra, wygrywamy mecz, mimo że graliśmy na prawie ten sam deck. To było stresujące. No dobra, w ogóle. W ogóle Miwen mi pod poprzednim odcinkiem, czyli mój klanowiec, oczywiście zapraszam do klanu Fanikosarza, wytypował mi dosłownie prawie każdy moment filmu. Nie wiem, czy on chciał robić tablicę rejestracyjną, czy co, ale Miwen, dziękuję, że mi wytypowałeś każdy błąd. Ice Spirit, co to A nie, bo to ten przeklęty Hog Rider. Okej, już rozumiem. To no skillowe 2.6. Znaczy wiem, że to niby wymaga jakiegoś tam skilla, ale ten skill nie jest aż tak wysoki, jak go porównują lub. Dobra, skill u tego go typa jest zdecydowanie niski. Skacz na dostawę, ty śmieciu. No i przez śmiecia Mega Knighta straciłem HP na wieży. Cudownie. Nienawidzę Hog Ridera całym sercem. Nienawidzę, nie wiem, niech go usuną z tej gry. Po prostu kto wpadł na pomysł, żeby Afroafrykanin Afro, nie wiem, frytki, żeby ten, żeby fry, afro, afry, fry, afro, fry, no żeby by facet z Afryki zadawał swoim młotem większe obrażenia niż dosłownie pięści. Mega Knight, ty śmieciu jeden. Nienawidzę ludzi grających Mega Knightem. Miwen, ciebie też się to tyczy. Czemu ty śmieć głupi nie... Predikt Tesli, to był predikt. To był predikt. A mimo tego mojego cudownego predyktu śmieciuch i tak nam zadaje obrażenia. Nie wiem, ale naprawdę jestem w Czy ten Mega Knight raz może się ogarnąć downa Mega Knightie? Naprawdę, całym sercem nienawidzę Mega Knighta i będę to podkreślać na każdym odcinku, bo Mega Knight po prostu jest tak irytujący. <laughs> Musiałem, widzowie, musiałem. No dobra, uff, odbieramy sobie kratę złota. Beznadziejna. Jaka to jest emotka? I ile mi dni zostało? 3 dni. Nie wiem, co ten super, nie wiem, co ten super ser robi, ale no nieźle, nieźle. Na razie wygrałem jeden mecz i przegrałem na walonego Raidera no skillowego. Uff. Nie wiem, skąd temu facetowi wziął się pomysł, że o, pójdę balonem, bo to dobry pomysł. I dosłownie wyrąbał się teraz z eliksiru. O, nie wiem, czy ma jakiś budynek, oby nie miał budynku. Oczywiście ma budynek.
Nie, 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 Giant Skeleton, nie rób mi tego. I oczywiście śmieciuch Firecracker też tu jest. Bo czemu by nie? Pewnie idźmy toksycznie. Ten film zostałby usunięty, gdybym pokazał, co myślę o graczach Firecracker i Giant Skeletona. I Balona. Nie wiem, jakim cudem balon znalazł się w najbardziej skillowym deku, czyli Miner. Ale dziwi mnie to. Naprawdę nienawidzę całym sercem śmieciucha Giant Skeletona, śmieciucha Mega Knighta, śmieciucha Prince'a, śmieciucha. Wytypuję mu zaraz cały deck, jak mi mi odcinek. Czekaj, czekaj tu. Giant Skeleton, nie! Nie wiem, czy to jest moja wina, czy wina Clash Royale, które chyba się dobrze bawi, dając mi najgorsze możliwe matchupy. Serio, Clash, jesteście świetni. Ale my mu też niszczymy wieżę. Co prawda on teraz zniszczy nam, więc to jest błędne koło. Archerka, bitam, bitam. To jest... Jesteśmy już zgubieni. 100 HP na naszej wieży. Przekierowuję go na King's Towera. Nie no, co to jest? No jakieś walone Magic Archery, na które mój deck się nie radzi. No tak dosłownie go matka bije w domu, a tak go ojciec bije je w domu, a tak go palą w kominku. Tak go palą w kominku, przez to jest taki głupi, bo gra Mega Knightem. Musiałem. <clears throat> Nic fajnego z tego. Clash Royale, usuńcie, usuńcie Mega Knighta i śmiecia Firecracker. Okej. Ciekawe.
Nie wiem, czy ten chłop się zawiesił, czy co, ale ziomek, mecz już trwa. Nie wiem, czy wiesz, taka ciekawostka. A jednak to wie. Chyba miał lagi. Oczywiście bądźmy wyrozumiali dla osoby z lagami i zniszczmy cały jego push. Eliksir Golem, kolejny śmieciuch, którego rodzice biją w domu. Oczywiście nie żeby co. Miwen już się nie czepiaj w komentarzach, ja to wszystko robię specjalnie pod odcinek, ale wy tak nie wyzywajcie ludzi, bo to jest robione specjalnie pod odcinek. I dosłownie, gdybym chciał to zrobić, to by była chyba najlepsza wymówka, dlaczego obrażam niewinnych ludzi. Archerka, daj, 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 dawaj Archerka. Jakim cudem dosłownie szarża Prince'a jej nie zabija? Ciekawe. Na śmiecia Eliksir Golema i na śmiecia Wizarda grać. No to to jest już poniżenie publiczne. Naprawdę nie. No, jak idzie sam Eliksir Golem, to okej, wybronię. Ale jak idzie do tego śmieć Wizard, to ja już się irytuję. Bo Wizard jest strasznie irytujący, strasznie toksyczny. Nie giń, nie giń. I oczywiście zginął. Czy cokolwiek się mnie słucha w tym Clashu? Nie no, ale dosłownie jesteście świadkami, jak złe matchupy mi daje. No nie, jest dogrywka. Tylko muszę świniami wykończyć. W sumie on sam jest taką jedną wielką świnią, jakby nie patrzeć. Bo używa śmiecia Eliksir Golema.
A mi zostało 91 HP na wieży. No cudownie, żyć nie umierać. Ale Clash Royale, przestań mnie No jakim cudem strzały to zabijają? No to jest po prostu nieśmieszny żart jakiś. Ten gracz to był po prostu mały sk. Gramy kolejny mecz. Po prostu nie wiem, co mam powiedzieć. Przegrywam te gry, ponieważ ten. No, sami jesteście świadkami. Nie, ja kończę ten odcinek. To trzymajcie się do następnego.